Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać polskie jedzenie z moich lat dwutysięcznych, które kojarzą mi się tylko i wyłącznie z Polską. To jest moje dzieciństwo. Pamiętam, jak nawet nie mieszkając jeszcze w Polsce, właśnie przywoziłam dużo różnych um, produktów e, i chcę z Wami się podzielić w tym e, wideo. Także e, nie było, nie mieszkałam w Polsce, ale jednak miałam swoje polskie dzieciństwo. Pokażę Wam również produkty, które były u nas na Krymie. Także zapraszam Was serdecznie, żeby obejrzeliście to wideo do samego końca. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, będzie mi niezmiernie miło, miłego oglądania i napiszcie w komentarzach, jakie z tych wszystkich wymienionych produkty Wam się podobają najbardziej.
Zaraz Wam pokażę swoje ulubione produkty, od czego się zaczęła moja miłość. Pierwszy produkt, który uwielbiam, to
To jest pasztet. Miłość do pasztetu zaczęła się właśnie od Polski. Pierwszy mój smak e, i to było akurat właśnie tej firmy. Może tutaj nie ma za bardzo <laughs> pasztetu w pasztecie, ale pamiętam, że mi bardzo wtedy smakował. Nie mogłam pominąć tego pieczywa, które za chwilę Wam pokażę. Najlepsze bułeczki.
Ale co to wtedy była za firma? Może jej teraz po prostu nawet nie ma tej firmy.
Jak jestem przy słodyczach, to kolejny produkt, który uwielbiałam w dzieciństwie i którego woziłam bardzo dużo, to są właśnie te ciasteczka.
Moje ulubione klasy klasyczne, najlepsze. Jak dużo jeszcze smaków się pojawiło, ale jednak powiem Wam, że o, ze słonym karmelem są. Ale hit. Biorę. I to mi się właśnie, pamiętam, jak jechałam pociągiem i to jadłam cały czas. Te jeżyczki. Dzisiaj odcinek sentymentalny wyjdzie. A teraz Wam również pokażę płatki, które kochałam. U nas były, ale inne te klasyczne Nesquik, ale były też po ogromnym cenam. Bardzo lubiłam te płatki. Co prawda były inne firmy, ale teraz są z Lubelli. I właśnie oni takie te muszelki. I też pamiętam, że kupowałam po sześć paczek, żeby mieć na zapas. Bo u nas to takie ceny na to były, że, że szok. O, to były te właśnie, to, to była chyba to. To ja nawet nie wiem, jak to się czyta. Czokapik.
Nie wiem, w każdym razie te płatki też mi się kojarzy z moim polskim dzieciństwem. No i oczywiście, co uwielbia Żurawlewa, to gdzie to jest? Oczywiście moje kochane kabanosy. Od Polski się zaczęła ta miłość. Właśnie tutaj pierwszy raz spróbowałam kabanosy. Najlepsze. I teraz nie na temat, radzę Wam, kupcie sobie to ostropest plamisty w herbacie. Ostatnio oglądam program i się okazuje, że jest na bardzo dużo chorób. No i ogólnie podtrzymuje dobrze organizm w dobrym stanie. Także kupcie sobie to dla zdrowia, profilaktycznie. Dzisiaj wideo to takie nostalgiczne w klimacie. Będę przypominać wszystkie produkty, które mi się kojarzą z Polską, które woziłam niemało do siebie, żeby móc jeszcze chwilę pojeść tych pyszności. Teraz szukam kolejny produkt i zaraz Wam go pokażę.
Chociaż teraz jem mniej słodycze, ale nie mogę tego pominąć. To jest po prostu historia. Historyczny produkt firmy Wedel, ptasie mleczko. Bardzo mi smakował i naprawdę uwielbiam ten produkt.
Ser królewski, co prawda jest starte, ale ta firma też należała do tych moich ulubionych. Ale jaka ciekawostka, jeszcze w dwa tysiące piętnastym, chyba szesnastym można było kupić ten ser. U mnie w Sewastopolu, właśnie tej firmy. <laughs> Tylko wiadomo, że cena tego seru była ogromna, więc trzeba było się najadać w Polsce tym, bo u nas to strasznie drogo było. No ale rozumiem, na Krym, żeby przeprowadzić ten ser, to jest cała, cała wyprawa.
Ten produkt uwielbiałam w dzieciństwie, ale akurat w Polsce poznałam go w nieco innej formie.
Są, jest i ona, kaszka manna. Nie wiem, czy może będziecie tym właśnie zaskoczeni, ale moja babcia to kochała to wszystko, właśnie taką kaszę manną. To było świetne. Bierzemy. I jeszcze jedną. Z malinami weźmiemy. Piękne jest. Idę dalej robić zakupy. Mam nadzieję, że Wam się podobało takie wideo. Dajcie znać. Może jakiś z tych wszystkich produktów znajdą się Wasze ulubione. To są właśnie moje, które mi koja- kojarzą mi się z pięknym, beztroskowym dzieciństwem. Do zobaczenia w kolejnym wideo.